To bez wątpienia jeden z najważniejszych, o ile nie najważniejszy dzień w powojennej historii poznańskiej gminy żydowskiej. Na dawnym cmentarzu przy ulicy Głogowskiej uroczyście odsłonięto sześć macew upamiętniających grób dziewiętnastowiecznego rabina Akiwy Egera. W odsłonięciu miejsca pamięci uczestniczyli współwyznawcy z całego świata.
Modlitwy zostały wysłuchane. Rabin Akiwa Eger ma znów nagrobek w miejscu, gdzie w tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku go pochowano. Tu przed wojną w Poznaniu był cmentarz żydowski. Hitlerowcy go zniszczyli, a po wojnie zbudowano tu kamienice i międzynarodowe targi. Ocalał tylko ten fragment cmentarza odzyskany przez gminę żydowską.
Nawet kiedy nie daje się odzyskać całego cmentarza, odtworzyć go, to przynajmniej tą część należy uszanować, należy z nią coś zrobić.
I zrobiono. Teren uporządkowano, a w miejscu garaży znów stanęły macewy. Udało się dzięki współpracy gminy z miastem i dzięki uporowi przewodniczącej poznańskiej gminy.
To są momenty chyba dla których człowiek żyje i misję, którą mam do spełnienia, właśnie ma tak wyglądać. Żeby przybliżyć się do Boga, muszę coś dokonać na ziemi.
Dziś przyjechali tutaj Żydzi z całego świata, aby wspomnieć Akiwę Egera, który w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku był naczelnym rabinem Poznania.
Rabbi Akiva was a great man for the Jewish people, and for other people as well, they are obliged.
Akiwa Eger był wielkim człowiekiem dla Żydów i także dla ludzi innych wyznań.
Był mądrym człowiekiem i wielkim uczonym. Po radę przychodzili do niego też ludzie innych wyznań. Kiedy po wybuchu powstania listopadowego w Poznaniu wybuchła epidemia cholery, uratował przed śmiercią wielu ludzi.
Można spojrzeć na historię tak, że dla niej obecność lub nieobecność jednego człowieka nie ma znaczenia. Jednego człowieka mądrego. Ale jeżeli się tak dobrze zastanowimy i, i zdamy sobie sprawę z tego, że mądrych nie ma dużo,
Od dziś rabin Akiwa Eger ma też skwer swojego imienia przed pływalnią, która kiedyś była synagogą. Małgorzata Lamperska, Teleskop.